Hej, witam Was serdecznie. W dzisiejszym odcinku zapraszam do denka kosmetycznego. Denko już marcowe. Widzę, że ten koszyk dzisiaj jest wyjątkowo wypełniony, więc to film może być troszeczkę dłuższy. Także wyciągam już poszczególne kosmetyki i je krótko omawiam. Na pierwszy rzut idzie Maudi hydrolat rumianek. Jest to hydrolat zakupiony w polskim Lidlu. One były kiedyś w stałej sprzedaży, nie wiem jak teraz, natomiast hydrolat był bardzo dobry, on naturalny skład. Rumianek to jest taki, jest dobry na wszelkie podrażnienia, czy to skór normalnych, mieszanych, tłustych i tak dalej. Bardzo fajny kosmetyk, na pewno jakbym była w Lidlu w Polsce, jeszcze raz to bym go zakupiła ponownie. I ja miałam kilka rodzajów z tego hydrolatu, więc to nie jest moje pierwsze opakowanie. Kolejnym produktem z Lidla mam tutaj CIEN. Jest to odżywka do włosów z makadamia, z olejkiem makadamia. To kupiłam w niemieckim Lidlu, natomiast w polskim myślę, że też jest dostępny. Bardzo fajna odżywka, to fajnie włosy nawilżało, bardzo ładny zapach, taki słodki, waniliowy troszkę. No, z chęcią bym do tego produktu wróciła ponownie, jeżeli znajdę gdzieś na półce. I jeszcze z tego miałam szampon, również był bardzo dobry. Tutaj kolejny produkt, tutaj już widzę, że to będzie mój ulubieniec Orinik. Peeling do ciała, który kupuję zawsze jak jestem w DM-ie. Jest to peeling gruboziarnisty, olejowo-cukrowy. Ma bardzo ładny zapach, ziarenka są bardzo, znaczy bardzo grube, dosyć grube, takie właśnie intensywne, taki właśnie peeling lubię. To jest peeling, który ja używam regularnie, chyba będzie już od 2 lat mi się wydaje. I tam jest kilka wersji zapachowych, ale ja zawsze kupuję ten właśnie pomarańczowy, mi zapach mi się bardzo podoba. Więc to oczywiście polecam. Kolejny produkt, tutaj mam Palmolive żel do mycia ciała. To było taki zapach jagodowy. Natomiast no, ten zapach był ok, ale nie jakiś taki, wiecie, wybitny, żebym ja do tego musiała specjalnie jakoś wrócić. Natomiast Palmolive żele lubię do mycia. Ja wiem, że one może tak specjalnie nie nawilżają, ona raczej bym powiedziała nawet, że może Wam lekko przesuszają. Natomiast ja używam zawsze jakiegoś dobrego balsamu i ta skóra jest w dobrym stanie. No ale te zapachy Palmolive są bardzo fajne. Większość, które dotychczas miałam, były bardzo fajne te zapachy, więc ten Palmolive kupuję raz na jakiś czas. Natomiast do tego chyba nie wrócę, bo tam jest wiele innych fajnych zapachów, więc ten zapach był poprawny, ale nie jakoś mi specjalnie po prostu nie ujął. Ja to kupiłam za około euro dziś na jakiejś promocji. Tutaj dalej mam hit kolejny. Balea Med, to jest żel? Tak, żel do golenia. Jest to bardzo fajny żel do golenia, bardzo gęsty, on jest wydajny, on jest bez zapachu, więc do skóry wrażliwej jak najbardziej. To jest moje już któreś pudełko, opakowania, nie wiem, to jakoś odkryłam latem, właśnie jak kupiłam to na próbę i teraz kupuję tylko ten żel do golenia, euro 60 w DM-ie.
Bardzo dobry, polecam. Tu kolejny produkt mam też z DM-u, jest to oliwka dla dzieci. Ja takiej oliwki właśnie używam w okresie zimno-zimowym bardzo dużo, czy to jest oliwka z DM-u, z Rossmanna i tak dalej. Obydwie mają fajne składy. No bardzo dobra oliwka, czy dla dzieci, czy dla dorosłego, to mogę polecić serdecznie. Kolejny produkt ja mam zmywacz do paznokci, znowu CIEN. To był bez acetonu. No wiecie, no zmywacz jak zmywacz, co tu mogę powiedzieć? No wzięłam po prostu pierwszy lepszy, jak mam w Lidlu, po prostu mi się skończył, więc czy do niego wrócę? No raz na jakiś czas do niego wracam, ale może kupię sobie coś na przykład z Rossmanna czy z DM-u, no nie wiem. No ale ten się sprawdzał, więc on był niedrogi. Dosyć sporo, tam 200 ml. No myślę, że do niego pewnie wrócę tam raz na jakiś czas. Ale czy mój ulubieniec? No nie wiem, no zmywacz po prostu jak zmywacz do paznokci, nie, nic szczególnego. Tu mam kolejny fajny kosmetyk, natomiast Kneipp. Firma Kneipp, bardzo dobra firma, większość produktów jest naturalna. Tu mam akurat taki olejek do ciała. Ja tu używałam, wiecie, tak na sucho albo na mokro, po prostu po prysznicu. Ja bardzo lubię Kneipp, czy właśnie olejki, balsamy, żele do mycia. Nawet kremy mają bardzo fajne, więc to jak najbardziej mogę polecić. Tylko te olejki nie są najtańsze, ponieważ Kneipp to taka cena olejku, tak wiecie, 5, 7, 8 euro. Można kupić po prostu tańszy przykład z tego, z Rossmanna czy z DM-u. Więc, ale ja kupuję często gdzieś na promocji, więc to polecam. Tu kolejny produkt, który skupiłam na promocji. Normalnie bym nie kupiła tego produktu, ponieważ uważam, że można kupić w podobnej cenie z taką samą jakością, a może i lepszą. Więc to jest Garnier. Jest to taki płyn domiceralny z olejkiem. No, on mi się dobrze sprawdza, ponieważ mnie nie podrażniał, nie szczypał w oczy i tak dalej, zmywał makijaż. Ja kupiłam go jakiejś wyprzedaży, tak mi się wydaje, wtedy za około 3 euro za niego dam mniej więcej, bo normalnie chyba 4, 4,5 mi się wydaje. No tak czy siak, w regularnej cenie bym go nie kupiła, bo mogę kupić sobie w tej samej cenie płyn miceralny z Demu czy z Rossmanna, więc do niego po prostu pewnie nie wrócę, ponieważ no, można znaleźć lepszą i tańszą wersję, więc, ale jak ktoś chce spróbować, to on się również sprawdzał. Tutaj kolejna rzecz, tu mam Batiste, tutaj jest suchy szampon o zapachu wiśni. Bardzo fajny suchy szampon. Zapach był bardzo ładny, taki słodki. No, taki suchy szampon mi tak starcza mi się około 3 miesięcy jedno opakowanie. Nie używam tego codziennie, no raz na jakiś czas po prostu, ale ten mi się dobrze zawsze sprawdza, więc to mogę polecić. No nie najtańsze, chyba on kosztuje około 3,5 euro mi się wydaje. No można znaleźć tańszą wersję, wiadomo, z Rossmanna czy z DM-u, ale ten zawsze mi się jakoś sprawdza. Tu kolejna rzecz z Isany, z Rossmanna, bardzo dobry balsam do ciała. On był z mocznikiem czy nie? Nie, tutaj nie ma moczniku, ale on był bardzo dobry, bez mikroplastiku.
On był taki, wiecie, lekki, ale nie za lekki, dobrze nawilżał. Miał bardzo ładny zapach, to był taki bardzo delikatny zapach, lekko wyczuwalny, natomiast bardzo przyjemny. Ja do tego balsamu na pewno wrócę, myślę, że nie raz, bo naprawdę świetny był, więc to mogę polecić. Tam jest kilka różnych rodzajów na półce z tej Isany Med. No trzeba po prostu sobie sprawdzić, popatrzeć co i jak, ale ten, on był akurat, nie, to nie był balsam, to był lioton. Ale on był lekki, ale mówię nie za lekki, na zimę był też odpowiedni, więc to na pewno kupię ponownie. Bardzo fajny kosmetyk. Tutaj dalej mam żel do mycia Isana. Floral Spice. Wiecie co, tylko te żele z Isany, one bardzo ładnie pachną w pudełku, mam wrażenie, natomiast jak już się potem myje, to ten zapach jakoś tak szybko się ulatnia. No ja do Isany tak wracam rzadko w sumie, tam może raz, dwa razy w roku kupię jakiś żel pod prysznic, ponieważ mówię, te zapachy są bardzo fajne w pudełku, ale potem przy myciu już nie są takie intensywne, więc tanie to oczywiście jest to tam, nie wiem, to około chyba 60-70 eurocentów, wiecie, 300 ml, tak najbardziej bardzo ekonomicznie to wychodzi, tylko że, no mówię, ten zapach taki jest szybko po prostu ulatniający się, więc no pewnie czasem znowu kupię coś z Isany tak na próbę, ale zapach bardzo ładny, tylko że mówię, no taki pod prysznicem umyłam się, za chwilę już tego zapachu po prostu nie było, więc tak byłam w sumie średnio z tego zadowolona. Tutaj dalej mam znowu coś fajnego. Bio Vegane Skin Food. To jest firma oczywiście organiczna, która kosmetyki naturalne. One są dostępne jeszcze w DM-ie, były przez chwilę również w Rossmannie, ale to można kupić przez internet. Ja tu mam akurat krem taki organiczny dla zestresowanej skóry. Bardzo fajny był ten krem. On był lekki zapach, taki nie jakiś nachalny czy coś takiego. To stosowałam na noc do wieczornej pielęgnacji. Krem świetnie nawilżał, skóra była taka właśnie rozświetlona rano. Naprawdę super był ten kosmetyk. I tam jest wiele różnych produktów do skór mieszanych, tłustych również, maseczki, żel do mycia twarzy, kremy pod oczy, więc ta firma jest bardzo dobra. Polecam serdecznie. To w Polsce przez internet również można zakupić, bo już sprawdzałam. Jak najbardziej mogę to polecić. Super był ten krem do twarzy. I co tu dalej jeszcze mamy? Więc tak, tutaj dalej mamy z Balea te takie plastry do depilacji. Tu akurat było do strefy bikini. Nie wiem, to około 3 euro kosztowało, tak mi się wydaje. Plastry jak plastry, dobrze działały i tak dalej, więc to mogę polecić. Czy z Balea, czy z DM-u kupuję, zależy po prostu gdzie jestem. Z Balea czy z DM-u. Z Balea albo po prostu kupuję te z Rossmanna. Obydwie firmy są dobre, więc to mogę polecić. Tutaj następny mam kosmetyk kolejny, coś do mycia, to jest olejek. To było zakupione, wiecie co, w Lidlu, natomiast to było w takiej szafie, to nie jest w regularnej sprzedaży. To jest taki olejek typu jak z Rossmanna i tak dalej. Ja kupuję takie olejki raz na trzy, właśnie raz na jakiś czas, właśnie na okres zimowy.
To jest takie troszeczkę, no zapach nie jest jakiś cudowny, no taki olejek, on taki zapach trochę rybi, tak mówią, że on tak dziwnie, tak właśnie olejek taki rycynowy, no zapach nie jest szczególny, natomiast to nawilżało dobrze ciało pod prysznicem, więc no teraz do tego nie wrócę, ponieważ takie olejki, jak mówiłam, już kupuję tylko wyłącznie na zimę. Dalej tutaj mam, tylko mi się etykieta starła, tutaj miałam taki olej do demakijażu oczu, znaczy płyn z olejkiem, to jest z CIEN z Lidla. Bardzo fajny, niedrogi, on o euro, fajnie zmywa makijaż oczu, nie podrażnia i tak dalej, więc to mogę polecić, bo to już kupuję regularnie, to praktycznie w każdym denku to się pojawia u mnie. Dalej tu mam również fajną rzecz, tym razem jest to maseczka BE Beauty z Biedronki. Ona była taka podwójna, natomiast tu mam tą jedną część, to była z kwasem hialuronowym, ja o tym mówiłam w swoich ulubieńcach, bardzo fajna maseczka, super skórę nawilża, to zostawiam na noc, wiecie, bez zmywania, rano po prostu wklepuję nadmiar, rano wstaję, wtedy po prostu zmywam. Cudowna maseczka, skórę fajnie rozświetla, świetnie nawilża, mogę polecić, niedroga. Te dwie saszetki, tego kosztuje tylko 2 złote. Jak najbardziej mogę to polecić. Co tu jeszcze mamy? Dwa produkty do pielęgnacji. Balea, również mój ulubieniec, serum z kolagenem. Bardzo fajne serum, ja też o tych mówiłam w filmach o produktach, które polecam z DM-u. Bardzo fajny kosmetyk. Wiecie co, tylko tu nie ma podanego właśnie tego stężenia retinolu, natomiast no mnie to nie podrażniało. Skóra była świetnie, rano taka właśnie odżywiona, taka rozświetlona. No super był ten kosmetyk. No teraz do niego nie wrócę, bo już wiecie, zaraz okres wiosenno-letni, ale no w przyszłości na pewno go zakupię ponownie. On około 5 euro, bardzo fajny produkt, polecam serdecznie. Tutaj dalej mam kolejną fajną firmę naturalną. Ona jest dostępna w DM, ale również przez internet można zakupić. To jest firma Hey Organic. Tutaj mam z tego taką, znaczy mam, no miałam taką maseczkę oczyszczającą, to była glinkowa, ale ona tak nie zastygała na twarzy. Fajnie skórę oczyszczała, tak dalej, ale tak nie zastygała, takich nie lubię. Fajny skład naturalny i z tej firmy Hey w DM jest wiele fajnych produktów. Tam są kremy, kremy z filtrem, serum. Duża jest ta gama tych produktów tam właśnie w tym sklepie, więc mogę polecić serdecznie. Firma jest naturalna. Ona też nie jest najtańsza, ponieważ ta maseczka kosztowała, tutaj mamy ile? 15 ml, około 4 euro. Natomiast kremy, tak wiecie, kosztują około 10, 15 i tak dalej euro, więc ta firma również nie jest taka szczególnie jakaś tania, ale godna polecenia. Tutaj dalej jeszcze mam Elmex, tą zielona Sensitive, bardzo fajna pasta do zębów dla zębów bardzo wrażliwych, to mogę polecić. I mam parę rzeczy z kolorówki. Więc tak, Rimmel Last Finish. Tutaj zużyłam podkład. Wiecie co, ten podkład tak znam, nie wiem, może już od 20 lat. Ja go kupuję czasami na Allegro, jak do Polski jadę, bo tutaj w Niemczech stacjonarnie Rimmela nie można kupić. No, można przez internet, tak, ale wiadomo, te ceny są wyższe niż w Polsce. No lubię ten podkład, on jest taki On nie jest matujący, on jest kryjący, ale to nie jest jakiś taki mocny, mocny krycie, takie średnie, no można to zbudować naturalnie, natomiast ja dużo podkładu na twarz nie nakładam. Tak czy siak fajny produkt, jeżeli czegoś potrzebuję takiego właśnie kryjącego, to jak najbardziej mogę polecić. I ja miałam w odcieniu Soft Beige, to było 200. To kupiłam na Allegro tam pewnie za jakieś 30 zł może, no niedrogie są. No i tutaj mam, wiecie co, mojego ulubieńca, to jest krem, nie krem, to jest korektor pod oczy. Skin Optimizer to jest z Rival Love Me z Rossmanna. Tutaj jeszcze tego nie wykończyłam do końca, natomiast ten korektor w ciągu pół roku trzeba zużyć. A ja go już tak myślę mam około, Jezu, nie wiem, 9 miesięcy mi się wydaje, więc wiecie, on jest tak troszeczkę po terminie. I mi się wydaje, że zaczął mi tą skórę trochę pod oczami przesuszać, więc ja go po prostu wywalam. Teraz sobie kupiłam inny właśnie, już chyba w innym odcieniu, trochę ciemniejszym. Bardzo fajny korektor pod oczy. On kosztuje niecałe 3 euro, natomiast skórę fajnie, znaczy on skórę nie nawilża, ale tak, można tym zakryć wszelkie niedoskonałości, czy tam, wiecie, jakieś tam pod oczami zakryć sobie te ciemne jakieś obwódki, coś takiego i on nie przesusza. No naprawdę to jest super korektor, niedroga cena, to polecam serdecznie. I tu mam dwie kredki do brwi. Więc tak, mój ulubieniec od lat Catrice, to jest precyzyjna. Ja mam w odcieniu 04 Cool Brown, kupuję to regularnie, tylko one po prostu nie starczają na długo, bo one są, no mało jest tego, to takie mikroprecyzyjne. Ja tylko po prostu od dołu sobie wtedy ten kontur robię, a wypełniam jakąś kredką troszeczkę inną, po prostu, którą nie żal tak zużyć od razu, bo i tak mi to, wiecie, starcza na może 3 tygodnie taka kredka tak naprawdę. Więc wiecie, to 3 euro kosztuje. A tutaj mam kolejną fajną kredkę, odkryłam to niedawno, Essence, natomiast jest to też mikroprecyzyjna. I tu mam w odcieniu 03 Dark Brown. Tylko wiecie co, ostatnio chciałam to kupić, jak byłam w Rossmannie i nie było właśnie ani odcienia tej kredki, ani z Catrice, więc te odcienie są takie bardzo chyba popularne. Bardzo, też jest bardzo fajne, natomiast ten odcień jest troszeczkę do moich brwi, no ta Catrice odcień jest lepszy, natomiast to używam tak zamiennie, żeby wiecie, trochę przeoszczędzić może, bo to jest troszkę tańsze, to kosztuje chyba 2 euro mi się wydaje, więc troszeczkę tańsza jest ta opcja. No ale Catrice jest super ta kredka, no oni po prostu, fajna kredka i oni widzę, że wypuścili kolejne tam kolory tych kredek, jakieś dwa doszły następne, więc widzę, że to ma, że to jest takie dosyć popularna ta kredka właśnie z Catrice, no więc mówię, więc to mogę polecić. No więc tak, to będzie już całe moje denko. Na dzień dzisiejszy widzę, że dosyć długo to wyszło. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłam. Czekam na Wasze komentarze, czy znacie te produkty, czy też te stosowałyście, czy Wam się sprawdziło, czy nie i tak dalej. Na dzień dzisiejszy dziękuję serdecznie za oglądanie, za wszelkie łapki w górę i widzimy się następnym razem. Pa!